Jeden z trenerów Ewy Brodnickiej, Leszek Pyrka. Witaj, Leszek.
Cześć, witam.
Jak, Lechu, oceniasz ten okres przygotowawczy? On dość długo trwał, mieliście dużo czasu. Jak twoim zdaniem pod względem fizycznym, merytorycznym, jak wygląda Ewa?
Jeśli chodzi o przygotowania, to najfajniej odzwierciedla to dzisiejsza ceremonia ważenia. Ewa wyglądała świetnie, sylwetka jest atletyczna, bardzo fajnie wróciła z wagą po zbijaniu, czuje się świetnie, uśmiechnięta. Sam okres przygotowania poszedł w tym momencie całkowicie po mojej myśli, cały był zaprojektowany przeze mnie. Oczywiście w współpracy z Ewą ustalaliśmy wszystko, jak to ma przebiegać, po czym zrealizowaliśmy go w 100%. Nie było żadnych chorób, nie było niczego, co mogło nam przeszkodzić w trakcie. Uważam to za bardzo dobre przygotowania i myślę, że z każdymi następnymi będziemy coraz bardziej dopracowani w tym, co robimy.
Jak coś zmienialiście podczas przygotowań, podczas tego, co trenujesz z Ewą? Na pewno jakieś elementy się zmieniają, na pewno wprowadzasz jakieś dodatkowe rzeczy, bo Ewa o tym mówiła, że nie ma monotonii, tak?
Nie lubię nudy w treningu i to jest najgorsze, co zabija chęć w zawodnikach do trenowania, monotonia. Każde ćwiczenie można zinterpretować pod każdy sport. Tutaj kwestia była raczej tego, żeby Ewie ten trening szedł z uśmiechem za każdym razem, bo jest uzupełnieniem do tego, co ona robi. Różnił się on na pewno wieloma ćwiczeniami, które wprowadziłem do jej repertuaru zawodowego, natomiast przede wszystkim różnił się długością cyklu siłowego. On został przeprowadzony tak, jak powinno być, był dużo dłuższy. Ona po nim wcale nie straciła jakiejś szybkości ani niczego takiego, a nabrała naprawdę fajnej siły. Może odrobinkę też masy mięśniowej, ale to na pewno nie zaszkodzi jej w walce.